Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejny materiał z World of Tanks. A dzisiaj słuchajcie, żółwik T95, doskonale Wam znany, niszczyciel 9 poziomu. Oczywiście jest to nacja amerykańska. Dlaczego ten pojazd dzisiaj wybrałem? A to za sprawą tego oto filmu. Obejrzałem go sobie parę dni temu.
Czołgiści bywają porywczy.
No i stwierdziłem, że zaraz, zaraz, zaraz.
Ich stalowe nerwy są wciąż napięte.
Były różne zmiany, były modyfikacje.
RNG, blokujący ich sojusznik lub pociski artyleryjskie spadające z nieba.
Może teraz się okaże, że ten pojazd jest naprawdę całkiem, całkiem fajny.
Każda chwila przybliża ich do wybuchu. Nie musisz jednak dać się ponieść.
Na pewno ciężko go przebić.
Istnieje inny sposób.
Stanowi co prawda łatwy cel dla arty, no bo jest duży i wolny, ale no właśnie, ale nie zawsze arta trafia.
Spokój, zrozumienie, inne spojrzenie na World of Tanks.
I tak sobie wymyśliłem, że dzisiaj zweryfikujemy żółwika na polu bitwy.
Pancerny Zen.
Zobaczymy, jak też tym pojazdem będzie się grało. Zerknę tylko jeszcze, czy tutaj mam wszystko to, co bym chciał. Tak, myślę, że tak zostawimy. No dobra, mam tutaj, zobaczcie, zamontowany mechanizm dosyłający, lepsze skupianie. No i żeby troszkę było szybciej, troszkę zwinniej, no to mam jeszcze tutaj turbo sprężarkę. Więc jeśli chcecie zobaczyć żółwika na polu bitwy, no to oczywiście zapraszam na dalszą część filmu. No dobrze, rzuciło mnie, zobaczcie, na mapę kopalnię, bitwa w trybie spotkaniowym, losowanie na dziewiątki, na ósemki. Szkoda, że ta arta jest, bo gdyby tej arty nie było, to bym pojechał na środek, a tak chyba jednak mimo wszystko zdecyduję się na przejechanie bardziej tutaj na prawą stronę za górkę, tak żeby przed tą arciochą chociaż troszkę się schować, bo jestem przekonany, że byłbym celem pierwszorzędnym dla niej. Ale liczę na to, że tutaj moi tą górkę jakoś tam zajmą, przepchną, więc mi w tyłek nikt nie będzie strzelał. A ja, zobaczcie, pędzę jak flash, jak błyskawica w stronę kapa. Przeciwnicy już tutaj widzę całkiem nieźle się na górkę wbili. Pytanie, czy no chyba przejmą tą górkę, bo nasi troszeczkę przyhamowali jednak. A szkoda. No właśnie. Szkoda, szkoda, bo górka to byłby bardzo mocny punkt w tej bitwie. No ale zobaczymy, słuchajcie, co się uda tutaj dalej zdziałać. Podejrzewam, że zaraz tutaj na plecy będzie mi wyjeżdżał Batchat. Być może się teraz przeładowuje.
Dlatego jeszcze mi odpuścił. Ale ja już tutaj mknę przed siebie. Ferdynand. ISU 152 na górce. No, mam nadzieję, że mnie on nie przebije. Sorki, sorki. Szkoda, że go przysłoniłeś, kolego. Ale już się tu wbijamy na grubo. No, tam nasi niech dokończą tego skorpionika. Będzie spoko. Tam przede mną arta, było widać, jak strzela. No i problem jest taki, że w tej chwili nie bardzo mam do kogo strzelać. Natomiast widzę, że nasi na górce dostają łomot. Byłoby dobrze tam podjechać. Och, ciebie to nie widzę. No wystaw się, chodź. Kawałek gąski, no kawałek, no. Dobra, słuchajcie, chyba nie ma co czekać. O, Isu. Isu, Isu, Isu. Batczacik tu się pojawił. O, teraz ci przydzwonię. A, nie zdążyłem. Szkoda. Nasi kapują bazę i pewnie wygramy przez skapowanie. Ale przydałoby się jeszcze coś tutaj ustrzelić. No tamten Isu mnie niepokoi. Nie chcę się za bardzo tutaj bokiem wystawiać. Oż ty dziadu. Nie chcę się bokiem wystawiać, a wystawiłem się tyłkiem. T30.
Pięknie to zeszło. Cudeńko. Isu, Isu, Isu. Chowam się. Chowam się przed Isu. No i teraz co my tu mamy? Jeszcze mamy T110. Mam nadzieję, że Isu mi tu nie walnie teraz. No dobra, słuchajcie, no to myślę, że nie ma co się z tym czołgiem ganiać, tą 110. I po prostu sobie tutaj będziemy jechać do tyłu, aż wjedziemy na kapa, no bo to i tak już jest po bitwie. Bitwa o dziwo, słuchajcie, dosyć wyrównana. Zobaczcie, 12 do 10. Dawno takiej bitwy nie było. O, może jeszcze tego, może jeszcze on zjechał. Zjechał! O, niestety. No dobra. Widzimy się za chwilę w pit stopie. No dobrze, co my tu mamy? Mamy zwycięstwo, mamy trzecią klasę. No, czwarte miejsce, 1632 zadanych uszkodzeń, dwa pojazdy zniszczone. Jeśli chodzi o blokowane przez pancerz, nikt do mnie w ogóle nie strzelał, także tak trochę kiepsko. No, zarobiona kasa, bo tu jeszcze wpadł bonusik. Doświadczenia z bonusem ponad 5000. Bitwa trwała 5 minut 30 sekund. No cóż, lecimy z kolejną bitewką. Kolejna bitwa na mapie Berlin. Tym razem już losowanie troszkę bardziej wymagające. Mamy dychy i dziewiątki. Przeciwna drużyna też ma T95, ma T30. Mają Fosza, obiekta, także już troszkę groźniejsi przeciwnicy. No, nie wiem, czy ja cię przyblokowałem. Jeśli tak, to sorki. Sorki, jęzorki. 121B, właśnie. Trzeba trochę pograć więcej tym pojazdem i zweryfikować, czy coś znowu się pozmieniało, czy nie. Dobra, na razie sobie pojadę tędy. Nie będę się tam wystawiał na środek. STB, STB, nie, ST2. ST2 się pojawiło. Ale ja wjeżdżam tu. Pokaż mi go. No pokaż mi dziada. Boom! No, to było dobre, nie powiem, ładnie weszło.
Jeszcze jakbyś mi go raz wystawił tak ładnie. O, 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 o. A tym razem nie przebiłem. T95 drużyny przeciwnej, zobaczcie, po drugiej stronie wody. Tutaj muszę. Ejdź. Pokaż się tu. Kurde, no zobaczcie. Z hita mnie 121 łupnęło. O, jak się rozochocił. Się rozochocił. No nie, sorry, ale tak to się bawić nie będziemy. Troszkę wygląda to kiepsko. Ciekawy jestem swoją drogą, gdzie ten mnie z tego 102... A, tu mnie trafią. O, pojedynek, no, świetnie. Nie ma co kombinować jednak chyba na takie duże odległości. Jest to za daleko, ewidentnie. No, też z hitów nawala. Też nawala z hitów, zobaczcie, teraz nikt się już nie bawi w celowanie po X-spotach i tak dalej. Nie przebijają od razu na hity, na goldy i tłuką. Tłuką i tłuką. Dobra, spróbujmy, słuchajcie, zrobić im tutaj małą niespodziankę. Może się udałoby. O, serio? Serio? No niespodziankę jednak chyba ja tutaj miałem, bo tego to się kompletnie nie spodziewałem.
Co by cię tu przebić? No nie ma za bardzo w co. Tak stanąłeś. Serio? O, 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 jak pięknie na zielono. Pytanie, czy zdążę. Bum. Leopold. Mr. Leopold, where are you? Come to me, come to me. Tam jest T95. Ale też już taki trochę nadgryziony. Z tyłu się nie za ciekawie zrobiło. Pytanie, czy uda mi się tędy przejechać. Bum, pięknie. Ale kurde, myślałem, że się zjara, a jednak nie. Dobra, pędzimy w takim razie w drugą stronę teraz, bo tam robi się nieciekawie. Leopolda to na razie sobie olewamy. Mr. Twister. I tutaj szykujmy się na starcie mocarne. O, jak ładnie jedziesz. Serio? Ten TVP musiał tam stać. Co za dziabąk, no. Szybko, szybko, szybko. Przymierzyć, przymierzyć, poczekać. Skupić do końca. Dawaj, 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 wyjedź, wyjedź, wyjedź.
Kurde, no wyjedź, chłopie. Mnie ten TVP tutaj zaraz poczęstuje. Bum! Dobra, ale zobaczcie, tak naprawdę on niewiele trzymał. Light trzyma bazę głównie. Pięknie, udało się. No i teraz nie ukrywam, że chętnie bym się przyczaił na tego TVP-ka, co to mnie tak tutaj sponiewierał. Bitwa, kolejna bitwa bardzo wyrównana. Tak mi się wydaje przynajmniej, no bo 13-11 i w sumie różnica w hapsach nieduża, więc wydaje mi się, że bardzo wyrównana bitwa. Wcale nie jest powiedziane, że my to, słuchajcie, wygramy, bo tamci gracze wydają się być ogarnięci. TVP. Pięknie mu oddałem, jak ja się cieszę, że mu oddałem. Wstrętny, wstrętny TVP. Zobaczcie, mam 17 HP, ale jeszcze coś tam gryzę, także fajnie. Jeszcze coś gryzę. Obawiam się teraz tylko, że ten gościu tu się przyczai i przywali mi z boku. Obiekt 277 ma spota. Gdzieś stamtąd. W sumie to byłoby nawet dobrze. Czy tu jest głęboko?
Luzik. Luzik. No dobra, ta bitewka wydaje się być zdecydowanie fajniejsza. No i gdzie ten dziabąk? Gdzie ten dziabąk? Próbujemy go tutaj wybawić z ukrycia. Uuu. No i teraz pytanie, żarówa. Pytanie, skąd on strzelał? Stamtąd. Jest nas dwóch. I teraz słuchajcie, a nie wierzę. Kurde, no nie wierzę. No trochę wyszło kijowo, prawdę mówiąc. Nie sądziłem, że on mnie przebije, słuchajcie. Trochę lipa wyszła. No dobra. Widać, że to ogarnięty gracz, ma 5 fragów. Więc tutaj sytuacja, no, może być niestety nieciekawa, ale no zobaczymy. Dobra, widzimy się za chwilę w garażu, zobaczymy, jaki będzie wynik bitwy. No dobrze, jesteśmy z powrotem. Niestety bitwa zakończyła się remisem, nie udało się tego wygrać. Powiem szczerze, że no troszkę żałuję, że tam mogłem nacisnąć w sumie trochę szybciej ten strzał, ale prawdę mówiąc nie sądziłem, że zostanę przebity, także trochę pecha niestety w tej bitwie miałem. I zobaczmy, co też ta bitwa przyniosła. No, przyniosła tutaj trzecią klasę, wojownika, ogień skuteczny i brutala. Jeśli chodzi o wynik pod względem zadanych uszkodzeń, to mamy pierwsze miejsce w drużynie, 3867, 4 pojazdy zniszczone.
13 strzałów oddanych, 9 trafiło, 6 przebiło, zablokowane na pancerzu prawie 2000. Bitwa delikatnie na minusie, no bo tam parę razy z golda też musiałem strzelić, także troszeczkę na minusie i zobaczcie, bitwa trwała w sumie pełne 15 minut, wiadomo, ale zostałem zniszczony po dość długim czasie, bo dopiero po prawie 12 minutach, także bitwa wyjątkowo długa i no wyrównana, tak? Troszkę niestety pecha w końcówce, no i gdyby nie to, to pewnie byśmy tą bitwę wygrali. Słuchajcie, no jeśli chodzi o samego żółwika T95, muszę powiedzieć, że no, te bitewki wyszły fajnie. Pierwsza może troszkę słabsza, druga wyszła zdecydowanie lepiej. No, gdyby nie to, że tam ten TVP mnie tak łupał od tyłu, to podejrzewam, że tego HP by mi zostało zdecydowanie więcej. Odbite 2000 na pancerzu całkiem nieźle, tak sądzę. No i zadane też w sumie sporo, także mimo tego, że czołg wolny, powolny, to jednak troszkę tam robotę robi, więc ja jestem zadowolony i myślę, że można ten czołg polecić. Co prawda wiadomo, że on na otwartych mapach będzie raczej pojazdem kampiącym, który gdzieś będzie sobie raczej z tyłu stał. Dopiero później może gdzieś tam na jakieś przełamanie będzie jechał i wiadomo, że trzeba wtedy uważać, żeby nie być objechanym, tak? No bo żółwik jest wolny, bardzo wolny i wolno się też obraca. Ale pancerz robi robotę, działo robi robotę, także myślę, że możecie go sobie robić i zawsze jakąś tam frajdę, jakąś przyjemność z gry będziecie mieli. Jak nie zadacie za dużo uszkodzeń, to przynajmniej trochę odbijecie. Tak sobie myślę. Mi ten pojazd się nawet całkiem podoba. Dobra, słuchajcie, takie to były dwie bitwy. Tak wygląda żółwik po tych wszystkich teraz ostatnich zmianach. Moim zdaniem, mimo tego, że wot jest bardzo szybki, dużo się zmieniło i czołgi szybkie tutaj królują w tej chwili w wocie, no to jak widzieliście, żółwikiem też coś można się troszkę pobawić i coś w bitwie zrobić. Dobra, ja się z wami żegnam, życzę wam spokojnego dnia, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!